Hej, witajcie już w trzecim odcinku z gry Brothers: A Tale of Two Sons, czyli opowieść o dwóch braciach, i dalej zatapiamy się w nasz, nasz baśniowy świat. Jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy przy tej pani trolicy, którą musimy uwolnić. A klucz oczywiście znajduje się przy tym otyłym strażniku. Tak się zastanawiam, o ile tutaj boratem przejdziemy, to jak my tam przejdziemy dalej? Dobra. Tym przejdziemy? Nie. To musi... Aha. Aha. Czy on tu jakieś pułapki ma? No to fail na początek. Dobre. Dobre rozpoczęcie odcinka. Ale nie ma co się martwić, idziemy znowu. To idź, mały. Czy ja muszę te kości ominąć, żeby on mnie nie usłyszał? Idziemy ładnie, po cichu. Okej. Tylko jak on ten klucz ma wziąć? Da radę? Dobra. Teraz wrócić, żeby nie depnąć na kość. Ładnie, ładnie, tylko żeby nie spaść. Dobra, chyba jest. Udało się. E, idziemy do klatki. Gdzie ma ten klucz? Fajnie, wyrzucił go. Gratulacje. Nie puszczaj. A, muszę trzymać go cały czas. Dobra, otwieraj tą klatkę. Teraz dźwignia, może się odsunę od niej, nie wiem co ona zrobi.
Ja!
E, dobra. Mam nadzieję, że nam pomoże jak tamten troll. Że nas tu nie zostawi teraz.
Hej! Maru!
Aha, fajnie. I teraz powiecie, że ja mam się z nim ganiać, tak? Co ja mam tu zrobić? Co ja mam zrobić? Jeszcze mam dwoma biegać? A, chyba już zaczynam rozumieć. Musimy go w jakiś sposób do tej klatki zagonić.
Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Aha, bo my możemy wejść, no tak. Ops. I po sprawie. Ale już jesteśmy mądrzy. Siedź tam, trollu. Tylko co dalej? Co dalej? Aha, idzie pani troll. O, pomoże nam i o to chodziło. To idziemy. Z panią troll tym razem. Yy, co ja mam zrobić? Mamy tam zejść? Tak? Nie? A ta. Aha. Tak, mamy oczywiście panią przewieźć. Nie może sama zejść. Dobra. No i co? Co teraz? Powie mi ktoś? Eee, czy ja muszę pójść w tą stronę teraz? W jaki sposób ja mam... No nie rozumiem. Dobra, dajmy ją tu może na razie. Czy ja tam dam radę skoczyć? Okej. Okay. Powinniśmy sobie poradzić. Pani troll nie potrafi skakać. I co? Tutaj nie przejdziemy. Nawet ten mały nie przejdzie, widzę. Czy coś z tym mam zrobić? Czy nie? Da. A, chyba jednak dalej nie pójdziemy bez pani troll. To teraz pytanie, co ja mam zrobić? No, na pewno po coś służą te tutaj dalsze urządzenia. Tutaj z tym coś mogę zrobić? Chyba nie. Weźmy sobie to. Okej, do tyłu.
No. Jak ja mam to obrócić teraz? Nie rozumiem. Kręcenie nic nie daje, ani w jedną, ani w drugą stronę. Mogę iść jedynie do przodu i do, do tego miejsca do tyłu, ale skręcić... Aha, a poszło, szło. Coś, coś. A teraz mogę iść też do tyłu niby. O, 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 o! Dawaj. Kręć, mała, kręć. A, da, tak, tak, tak. No nie tak, no bez przesady, chłopaki. Ale tym się steruje. W prawo, pra, yy, prawo, lewo. Dawać. Hmm. No i w jaki sposób? Powoli, o, o, właśnie, o, właśnie, o to chodzi. Jest. Nareszcie. I znów męczarnie z obracaniem. Muszę małymi kroczkami widzę. No, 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 no. Już prawie, uda ci się. Wierzę w was, jest. A, bo ja je... A, no tak. Jeden musi ciągnąć, drugim się pchać. Już rozumiem, jak to się... Jak to działa. Dobra, idź pani troll. Eee, no tak, ale i tak musimy to cofnąć. Eee. No ale dobrze, przynajmniej wiem już, jak to działa. Czy jeden w tę stronę? Tak. Po prostu ja dawałem dwie gałki w tą samą stronę. No to chodzi, o to chodzi, żeby jeden, jeden musi ciągnąć swoją, drugim się pchać drugą. Czyli o tak. Właśnie. Teraz się powinno nam udać to zrobić bezboleśnie. I hop. Aha, mamy dalej chyba jakiś klucz, tak? Czy mi się wydaje? Nie, to jest ten list. To jest mały. Pani troll otworzyła bramę. A to kto? Aha, to ten, co nam pomagał wcześniej. Pięknie, no jak, jak nam się już ładnie historia układa. Słów nie potrzeba. Aha. Czyżby to kolejna walka?
I co teraz? Co nam da ta wajcha? Ha, ona niby otwiera zapadnie. Ale to raczej nie jest takie proste. Zejdźmy tym małym. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. O! Aha, będę musiał rozwalić te bloki chyba nim. A, bo one trzymają ten, łańcuchy. No chodź tu, chodź, chodź. Aj, aj, aj. Prawie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, tutaj, no tutaj, nie tam. Nie rozumiesz, co się do ciebie mówi. No, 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 ładnie. Jest, o to chodziło. Dawaj teraz tu. No. Tak. Właśnie. Jeszcze jeden łańcuch. Tak, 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 tak. Jest. Teraz, żeby tylko tu wpadł. Dawaj. Trollu. No i po nim. Nie wiem, gdyby teraz nie wyszedł. Aha, teraz muszę mu te ręce. Puszczaj się. Spadaj. I już po złym trollu. Idziemy do tych fajnych trolli. No i pięknie, jesteśmy na powierzchni. Pomogliśmy trollom. Dokąd teraz nas zaprowadzi przygoda?
Peshumaru, Peshumaya.
Pożegnanie. To idziemy. Czyżby koniec epizodu? Chyba tak. Mamy w końcu jakiś przerywnik filmowy.
Daj.
Chyba nasz ojciec się nie czuje zbyt dobrze.
Haru Saiki.
Biwakujemy? No to wygląda. Aj, że jakieś wilki się czają.
Nai. Emo.
No to co? Będziemy musieli w nocy podróżować? Ej, nie podoba mi się to za bardzo. I co ja mam temu wilkowi zrobić? Mam go palnąć w łeb tą pochodnią, czy co? Nie, lepiej go ominę. Co my tu mamy? Tędy nie przejdziemy. Spadaj, wilku. Aha, one się boją ognia. O, w mordę. Nie podoba mi się to. Nie podo... Nie podoba mi się to. Kurde, czuję się jak w horrorze. Nie wiedziałem, że ta gra będzie stresująca. Chciałem się przy niej rozluźnić, a nie stresować przy jakichś wilkach. Oj, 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 oj. Ten mały niech idzie lepiej przy nas. Znaczy, no, musimy nim kierować przy nas. O, niezbyt ładne widoki. Spadaj. Ja ci palnę w łeb. Wypadł mi stąd. Mamy wisielców. Bajkowe widoki się kończą. No i idź mnie stąd. Cmentarz. To raczej nie wróży dobrze. Ale przynajmniej mamy teraz światło, nie będę musiał chodzić z tą pieprzoną pochodnią. Czy coś tutaj możemy zrobić? Tylko się będzie patrzył, tak? Nie, to dziękuję raczej. No cóż, z baśniowej krainy przechodzimy teraz do... No, przeszliśmy przez jakieś podziemia, a teraz trafiliśmy na cmentarz. Jakiś grabarz zaraz wyjdzie.
Czy to jakiś facet czy baba? Dzień dobry.
Wen hadi ari? Atamafi.
Czyli coś wie. Aha, dobra. Musiałem puścić przycisk. To niech sobie tu... Aha, on nam otworzy tą bramę, tak?
Atta!
A ta. Otwieraj. Aha, dobra, puszcza nas. Idziemy. Aha. Nie mam pochodni. No to mamy teraz ucieczkę.
Mobi!
To płyniemy. Przygoda nam się rozkręca. O, nie tak szybko, bo nie wyrobię się. Trzymaj się, trzymaj się. Yy, prawo czy lewo? Prawo, dawaj. Co teraz, co teraz, co teraz, co teraz? Tędy, tędy, tędy. Aha, tu mamy skałę. Ja chciałem już... No, no tak, raczej jakby na prawo popłynąłby się, to to dla mnie zbyt dobrze nie skończyło. O, ale udało się, idziemy. O, czyżbym znowu słyszał wilka? No to na gałąź. Kurde, czy ona mi nie pęknie. Może jednym tam zostanę. Dobra. No teraz drugi. O!
Nai! Ah!
Myślałem, że już coś źle zrobiłem. Okej. Okay. Musimy się złapać teraz brata, bo utoniemy.
Nai, atai!
No i co ja mam zrobić? Są skały.
Nai!
<clears throat> O cholewcia. Łap się! <clears throat> Dobra. Jakoś się udało.
Nai!
Żyjemy.
Nai! Pia!
Musimy te teraz iść do brata. Aha. <clears throat> Aha, te drzewa nie wyglądają mi zbyt przyjaźnie raczej. Eee, eee, aha. Czyli ja mam go tu złapać chyba, tak? <clears throat> Aha, ja muszę go w jakiś sposób przenieść tak, żeby go te drzewce nie dopadł, tak? <clears throat> Ups, ups, ups. Zostawcie mnie, tylko chcę przejść. Nic wam nie zrobię. Okej, okej. Teraz do góry. Kawałeczek jeszcze. Yy, tutaj już... Aha, tutaj już nie widzę drzewców. Tutaj na lewo jest luka, więc prawdopodobnie będę mógł się tam podnieść. Naprawdę ciekawie, ciekawie zrealizowana produkcja. Yy, zagadki są dosyć... Aha. No to ładnie. Mówię, są dosyć proste, ale takie fajnie rozbudowane. Yy, nie nudzi się ta gra zbytnio. Okej, okej, płyniemy do brata. Dawaj, dawaj. Bierz go. Do góry, do góry, do góry. Płyń. Co tak powoli? I co? Daliśmy radę? Uff, daliśmy. Myślałem, że już zginąłem, bo się obraz czarny zrobił.
Ayi.
Hmm.
Eno. Ta.
I okej, nie, nie chcę już zaczynać teraz yy, tego kawałka dalej, bo nie wiem, ile on się potoczy. Jak długo będzie trwała yy, dalsza podróż w tym miejscu. Także myślę, że dzisiaj zakończymy już yy, no, w tym miejscu trochę krócej. Yy, no ale postaram się to wynagrodzić w kolejnym odcinku. Także dzięki za wasz czas, mam nadzieję, że się podobało. I do następnego razu, cześć.